Siema widzowie, witam was na poradniku kolejnym
Time for some gorillas. No, not the primate.
z mojego kanału. Ja jestem Skyler i dzisiaj zostałem w sumie to wczoraj zostałem poproszony, żebym zrobił strój Augura.
Hmm?
No to jeśli już od razu mówię, jak coś chcę powiedzieć, że koszula może nie być tak 1 do 1, ale nie widziałem innej, która by najbardziej pasowała. No i reszta chyba będzie dobra. Więc zapraszam do oglądania. Wchodzimy sobie tutaj, oczywiście każdy to już wie. Topy robocze. A i to jest chyba ta, ale na nią chyba się nie da dać kamizelki. Zaraz to sprawdzę.
Okay, we're all done, I think.
Tak, nie da się. Więc musimy wziąć z topów roboczych czarną kamizelkę bojową i na nią dać średnią szturmową. Normalnie Augur ma taką kamizelkę. No ale ja już powtarzam to milionowy raz, że po prostu tego nie mam, bo nie mamy... Po prostu nie miałem stroju. Właśnie z
I'm sorry. I thought.
taką kamizelką. O. Do tego możecie sobie dać bojówki czarne, ale też możecie dać sobie drużynowe czarne spodnie. No i oczywiście idziemy lub lecimy, lub jedziemy, wszystko jedno, do miejsca, gdzie już znacie z moich poradników tak dobrze, że chyba wiecie, gdzie lecimy lub jedziemy, lub idziemy, lub nie wiem, skaczemy, wszystko jedno. No i jesteśmy. Teraz idziemy sobie tu. Idziemy sobie tu. Wchodzicie sobie na dział narciarskie i trupia taktyczna.
Goodbye, friends.
Macie strój Augura.
Więc dzięki za oglądanie. Szybki poradniczek. A ja się z wami żegnam.